Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Już jest, tak, została zapowiedziana Yae Miko i pewnie spore grono fanów się w tym momencie bardzo, bardzo cieszy. I no, wypada tu wspomnieć o moim znajomym Wizu, który pewnie, yy, tak jak sam wspomina, będzie piszczeć na ten widok. Ale przejdźmy do rzeczy. Mihoyo opublikowało pewne informacje o Yae, które ja postaram się dla was przetłumaczyć, powiedzieć kilka słów, jak so, jakie są moje odczucia. I yy, zaczynamy. Yae Miko, główna kapłanka świątyni Narukami i potomkini rodu Kitsune, przyjaciółka i towarzyszka Ei oraz onieśmielająca redaktorka naczelna Domu Publicystyki Yae, wydawnictwa lekkich powieści. Nie ma potrzeby odkrywania jej twarzy, bo każda z nich należy do niej, mimo to żadna z nich nie przedstawia jej prawdziwej natury. Jak fragmenty lustra, każdy odłamek odbija wer- inną wersję jej samej, obejmując tym samym wiele tożsamości. Stała się brylantem otoczonym niezliczoną ilością luster. Yy, śliczna wizualizacja takiego bardzo skomplikowanego i skrytego charakteru. Elegancko. Ma setki twarzy, uroczystych lub wesołych, współczujących lub zdystansowanych. Nikt nie zna prawdy, tak samo jak nikt nie może z łatwością dostrzec kitsune mijających przechodniów w mistycznym lesie. I tutaj mamy już nawiązanie do kitsune, czyli takich y, duchowych lisków, które wywodzą się z mitologii baśni japońskich. Są zazwyczaj bardzo tajemnicze, bardzo nieśmiałe, tworzą iluzje, więc y, widzimy ten taki fajny zalążek. Ale jeśli kitsune obserwuje ludzi, dokąd zaprowadzi ją jej przeznaczenie? Okej, co wiemy dalej? Takie bardziej stricte informacje o niej. Nie znamy artystów głosowych, czyli C E O pod właśnie Yae. Ale co wiemy? Na pewno wiemy, że będzie posiadała wizję Elektro. Jest arcykapłanką Wielkiej Świątyni Narukami. Pochodzi z Inazumy. Broń wprawdzie nie podali, ale ze spekulacji wiemy, że będzie to prawdopodobnie Catalyst. Jej konstelacja to Divina Vulpes, co z łacińskiego znaczy boski lis. I właściwie tyle wiemy. Ale za to dowiemy się o niej troszeczkę więcej, bo jej znajomi, przyjaciele i osoby, które ją troszeczkę mniej lubią, się o niej wypowiedzą, więc zapraszam, zapraszam. To w takim razie o Yae Miko. Co ma do niej do powiedzenia Kojou Sara?
Działania arcykapłanki Yae często pozostawiają mnie z wieloma pytaniami. Niemniej jednak fakt, że jest ona główną kapłanką Wielkiej Świątyni Narukami, wyraźnie pokazuje poziom zaufania i aprobaty, jakimi obdarzyła ją Shogun. I z tego powodu również bardzo ją szanuję. Ale jeśli kiedykolwiek najdzie, nadejdzie dzień, w którym nie będzie posłuszna woli Shoguna, proszę z góry przyjąć moje przeprosiny. I tutaj widać y, ogromną zależność Sary i Raiden, jej oddanie, zaufanie. I jeżeli Yae w tej kwestii zachowa się trochę mniej lojalnie, to mogłoby dojść do bójki, sprzeczki. No to jest na pewno bardzo fajne. Teraz zobaczmy, co ma do powiedzenia o niej jej przyjaciółka, właśnie Raiden. Ach, ta dziewczyna była typem osoby, którą można było łatwo przekonać za pomocą smażonego tofu. To wielka ulga, widząc, jak zaradna i sprytna się stała. Mimo to muszę przyznać, że byłam trochę zdenerwowana, gdy stałam się obiektem jej intryg. Wiem, że było to dla mojego dobra, ale boję się, że następnym razem, gdy się spotkamy, to mnie wyśmieje. Może to ja powinnam przyjąć inicjatywę i uderzyć pierwsza? Hm? Ale i tak zrobi unik. I to bardzo fajnie pokazuje, jak Raiden mm, darzy uczuciem Yae. I jest to bardzo słodkie, sądząc po tym, jak bardzo pokazał nam jej Archon Quest i jak jest zdystans- zdystansowana do świata. Dobra, przechodzimy dalej. Co ma o niej do powiedzenia Ayaka? Zawsze bardzo lubiłam z nią pracować, zwłaszcza organizowanie festiwali wymagało sporo wysiłku i, i przynosiło niewiele dochodu, ale wydarzenia organizowane przez Yae są równie eleganckie, co zyskowne. I tutaj widać, że Yae nie tylko jest taką sprytną intrygantką, ale też ma głowę do interesów i ekonomii. Więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Teraz tutaj się troszeczkę uśmiałem. Zawsze poklepuje mnie po głowie. Jednak nigdy nic nie powiedziałam, ani, nie, ani jej nie ugryzłam, bo boję się jej postawić. Ale co ja mam zrobić? Bo jeśli nadal będzie mnie tak klepać, to zostanę taka mała na zawsze. Saju. Jest to troszeczkę i straszne, i, i słodkie. Okej. Lecimy dalej.
Ayaka poprosiła mnie kiedyś o przygotowanie fajerwerek dla arcykapłanki. Wtedy sobie pomyślałem, czy aby arcykapłanka nie powinna przebywać wewnątrz świątyni podczas ceremonii. Więc obserwowałem ją cały czas, zastanawiając się, jak chciałaby wypuścić fajerwerki. Czekałam i czekałam, aż w końcu Ayaka podeszła i powiedziała mi, że była bardzo zadowolona. To znaczy, że co? Ona już wypuściła farwe-, fajerwerki? Czy osoba siedząca w świątyni to nie była ona? I to mówiła Yoimiya i... Ciekawe, czy którejś skill od Yae będzie się opierał na coś na wzór stworzenia iluzji. Byłoby to bardzo całkiem fajne, sądząc po tym, że Kitsune faktycznie miały takie umiejętności. Przejdźmy sobie teraz do zdania, jakie ma o niej Kokomi, czyli no oczywiście moja faworytka. Również słyszałam o wielkich czynach arcykapłanki Yae. Szczerze mówiąc, uważam ją za wybitną kapłankę świątynną, która wspaniale wypełnia swoje obowiązki. Słyszałem nawet, że jest odpowiedzialna za lekkie powieści wydawnictwa Yae. Enigmatyczna osoba. Fajnie tu widać szacunek, jaki Kokomi jako główna kapłanka swojej świątyni i właściwie przywódczyni Watatsumi darzy ją szacunkiem. Jest to bardzo fajne i no, że Yae po prostu dorobiła się tak jakby swojej renomy. A po tym, co mówiła oczywiście Raidenka, to nie zawsze taka była. No ale one są nieśmiertelne, więc przez setki lat czy tam tysiące można się wiele rzeczy nauczyć. Chyba. Tak, tak, tak. Taka, taka powinna być puenta. Och, ona. Hmm. Wolałbym o niej nie mówić. Możemy zmienić temat, albo mm, jeśli są jakieś zadania, którymi mógłbym się zająć, to z chęcią je wykonam. W ogóle cokolwiek. Dobra, dobra. Powiedzmy, że w trosce o moje sapo-, samopoczucie wolałbym o niej nie rozmawiać. I takie ma zdanie o niej Goro. Więc widać, że nie przez wszystkich jest lubiana, bądź Goro i jego instynkt wyczuwa w niej... No jest w końcu lisem, nie? Psy gonią za lisami. Widzicie gdzieś zależność? Ale dobra, ale pomińmy to jednak bardzo prymitywne instynkty. Jednak musiała sobie czymś zaskarbić to, że Goro jej jednak niespecjalnie lubi. To tyle. Więc mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że dowiedzieliście się o niej czegoś nowego i mam nadzieję, że nakręcacie się, się na nią, bo jest właściwie na co. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.